Hej widzowie, dzisiaj zagramy w OG Fortnite, przetestujemy double pompę <laughs> i zachęcam was do zostawienia łapki w górę, jeśli filmik wam się spodoba, oraz zachęcam was do wspierania mnie, do wpisania kodu macioks w sklepie Fortnite. Może matka przestanie wam się puszczać. Tyle było mnie, a teraz odcinek Baga! La, la.
You should have told me, I would have brought you one. I have like a bunch. Wait, so I give them
I got hoes.
So it's like so
What the hell? Co to jest? Wow! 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 Wow, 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 hold up, hold up, hold up. Mokre kurwa moczary. <laughs> Gimme. Gimme container. Gimme container. What the hell?
What the hell?
Daddy? Daddy? Co to jest? Łapka elektryczna. Teslą będę. Oh my god. Czuję się jak w Roblox. Czuję się jak w Roblox. Czuję się jak w Roblox. Ej, pompy biją dużo, nie? Pompy biją dużo. Dobra, ty psie! O kurwa.
Daddy? Pa, pa, ra, pa, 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 pom. Damn. Ej, szczerze? Czuję się taki baby teraz. Hop. O ty kurwo ty. Pom, pom, pom. Oj, oj. Mhm. Pierwszy, pierwszy, pierwszy. A, pierwszy podziękowałem. Dobra. Lepki Lasek. To była moja pierwsza miejscówka. Ja tu poleciałem w pierwszej gierce w Fortnite in every, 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 every time. Lepki las. Kurwa, ale to wygląda pięknie. Przecież... Kurwa, jak to wygląda pięknie. Mam pieprzyk nad chujem. Dobra. Lux. Lux z Ligi Legends. Ej, dobra, szczerze. Co tu się odkurwia, nie? Cofnęliśmy się, kurwa, w czasie. Ja pierdolę ten dźwięk. Rewolwer! Ja pierdolę, walę zaraz, kurwa, gnata komuś w łeb. Aha. Granadę. Jak to wygląda? O kurwa, wypierdalaj. Ciebie to zawsze jebałem. O, tatu, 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 tatu. Ej, jest chyba double pompa, nie? Ej, trzeba sprawdzić double pompę. Pato. Halo. <laughs> Adam Małysz, kurwa, przed GTA 6 w Fortnite. Aha, bo nie da się tak skakać teraz. Ej, ale bardzo mało maców leci. Ale to nawet dobrze może? Pokaż to. Ja pierdolę. Przecież to się dzieje. Chuj.
Ja czuję się obrzydliwie, że mogę zrobić double pompy i nie ponieść z tego żadnej konsekwencji. Tak? Pierdol się. Hop, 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 hop. Hop, hop, hop. Aj! Chodź tu. Dobra, to ja przyjdę. Pato! Chuj, nic nie trafię. Pokaż, co masz. 54 tylko! Ja mam schizofrenię. Chyba ta. Ja pierdolę, ty widzisz, jak to wygląda? Lux! Pierdol się. O ty, kurwa. Ma snajperkę, ma snajperkę, ma snajperkę. Wow! Rel? No i chuj. Gram tak, chuj mnie to. Możecie napisać mi w komentarzu, jak tam ten się wam podoba. Ten pomysł od Epic Games. Czy powrót do pierwszego sezonu jest spoko? Szczerze? Mi trochę drgnął. Mam pułapkę raniącą. Dobrze, że tak to opisali, bo bym nie wiedział, że to rani. Ten. No, napiszcie, jak tam wam się podoba. Hop. Na, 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 na. Uuu. Trzeba byłoby jakiegoś winka na odcinek zrobić. Albo chociaż się nie zesrać i pokazać klasę. Ej, jak czuć tą różnicę, że te skrzynki otwierają się chwilę dłużej, to Jezu, trwa to wieki. Dzień dobry. O! Niemożliwe stało się możliwe. Right foot creep.
Ej, aha, bo mi się tekstury zesrały. No i git. Płytka woda. Tam są. O, na wyrwie. W sumie to nie wyrwa. Ej, widzowie, wy jeszcze nie wiecie, ale ja byłem na testach snajperskich. Ja jestem kurwa snajperem. Zaraz ci pokażę. Najważniejsza zasada dla snajpera, w sumie to może nie najważniejsza. Najważniejszą może być, nie wiem, nie strzel w swojego. Ale jedna z bardzo ważnych zasad dla snajpera to ustaw się wysoko. Bądź niewidoczny, kurwa. No to patera. To była jego głowa? O kurwa. Chyba jednak żartowałem. O ty, szczochu ty. 105! No dawaj, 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 strzelaj, strzelaj do mnie. 105, ty kurwo! Widzowie, ja nie żartowałem. Ja nigdy nie żartuję. O! To była tragedia. Tragedia narodowa, stała się. Ej, chuj mnie to, nie idę tam nigdzie. O! Zabiłem. 54! Kurwo. Como estas? Como estas? O kurwa. Como estas? Como estas? Como kurwa? Ty, co tam kurwo szczekasz? Pięknie! Pozdro anonimowy śmieciu. Robię taktyk. Nie da się. Nie da się odpalić ogniska. O kurwa, co? Co to było? Mam ognisko? Nie mam. Mam dwie pułapki raniące. Medyk! O, grobowa grywalnia, tak o.
Nie życzę dobrego dnia. Życzę świetnego dnia.
Życzę świetnego dnia. Dobra, może teraz jakaś Akry anarchii, akry anarchii, akry anarchii, akry anarchii, akry anarchii. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Miau, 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 miau. Co tam kurwo szczekasz? No, mam chujowy landing. Trochę graczy tu jest. Kurwa, ale ten dom wygląda biednie, tak szczerze. Szybko, szybko, szybko. Błagam. On nie wie, że ja mam pompę. Walę mu, kurwa. Pistolet? Ej, pistolet jest OP? Wow. On jest na dachu, on jest na dachu, on jest na dachu. Robię ci tak i ty w szoku. Nie ma maców. Cyk, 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 łóżko. Okej. Nie wiem, gdzie ty jesteś i co robisz, ale chuj ci kurwa w dupę. No bo ten śmieć będzie czekał kurwa na mnie. On nie wie. Ty. On jest chory. On jest kurwa chory. Spoko. To był misklik. Normalnie trafiam takie strzały. On ma kewa. Jestem specjalny. Jestem kurwa specjalny! Skibidi Dog mnie zabił! I just wanna rock. No, kolejna gra, kurwa. Cipa.
Ho, zgubne ziemię, może się zgubimy. Na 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 na. Oj. Ty, gość ma bambik lotnie. Ale OG. Cyk, cyk. Skrzynia, skrzynia. Siku, siku, moc. Siku, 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 moc. Szybko. Ja pierdolę, zżygam się. Dawaj to. Bo się kurwa zżygam. Pistolet. Łóżko. Łóżko. Cyk, wjeżdżam kolanami na ryj. Pum. Jak pierdolę, ty, co tu się dzieje? Przecież to jest obrzydliwe. Tak się grało kiedyś w tego Fortnite'a? Chociaż jestem na Alone on Home. Alone on Home. Dobra, double pompę próbuję. Wielki test, kurwa, double pompa. Tak powinien nazywać się ten odcinek. Wielki test double pompy, ale wcześniej na to nie wpadłem. No, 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 no. No, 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 no. Wow! No dobra, no muszę tak zagrać, muszę. To jest wielki test double pompy. O ty kurwo, ty. Kto będzie lepszy? Co robisz? Co tam kurwo szczekasz? 18? No, gość w strachu. A gdzie kolejni? Bo jak my plecy dostaniemy, to... Pułapkę dał. Nara. Gdzie jest ta pułapka elektryczna? To to. Szczerze? Nigdy nie miałem do czynienia z pułapką elektryczną. To dziwne. Cobblestone. Lagi. Ej, szczerze, nie boję się. Wierzę, że każdy, kto podejdzie, dostaje na pyrkę. Ważę 60 kilo i to powiedziałem. Tak, jestem z tego kurwa dumny. Hop. Dobra. No i co? Nie, małych jeszcze nie spotkałem. Tak szczerze, nie wierzę w małe potki. Jakby była wiara w małe potki, nie wierzyłbym w nią.
Błagam, niech ktoś mnie zabije elektryczną pułapką. Szczerze, chcę doświadczyć tego experience. Hop. Chuj. Wypierdalam tą szopę w powietrze. Wow, ej, te granaty obszernie biją. Ale pusto. Ej, makarena. Koledzy bądź nie koledzy, gdzie jesteście? No to co? Na słone siostry lecimy. Oj. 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 Ej. O, na słonych siostrach się biją. Czekajcie na mnie. Kurwa. A, zapomniałem, że gram double pompę. A bo tam jest kolejny. To jest fajcik tam. Ej, tak szczerze nie czuję się pewny na ten fight. Mało HP mam. Ale chuj wie, ile te pompy biją w sumie. O! O kurwa, ale jestem tragiczny.
Hello, motherfucker.
Halo? Ja pierdolę, gościu. Poćwicz zabudowywanie się, bo jesteś tragiczny. Scar. Ej. No i co ja mam? Nie, ja chcę grać double pompą. Podoba mi się. Gram tak o. Widzieliście kogoś? O kurwa, ile ja mam maców! Ja pierdolę, przecież ja bym Sky Tower i jeszcze zabudował. Zbudował. O kurwa. Jak tam wasz powrót do... Żartowałem. Ja pierdolę. Ja pierdolę. Halo?
I co jest Sydney jest już?
Dopiero potem.
Jak potem?
No to potem przyjedzie, no.
A to na noc chce przyjeżdżać, już ciemno się robi.
S? Nie no, przyjedzie potem dopiero.
A, bo myślałam, że już jest. Jak ci poszły egzaminy?
Gram w Fortnite, egzaminy dobrze, z 92% i 75%.
No to ładnie, a z czego miałeś? Z matmy?
Z polskiego.
Polskiego. Chciałam polski powiedzieć, Wchodziła matma. No to ładnie, nie? Ty będziesz jakiś mierny miał na koniec?
No. Nie, raczej.
No to ładnie, to brawo. Kapa, my wracamy.
Pa.
No pa.
No. To była moja mama. A to jest... Kurwa, chciałem powiedzieć, że nieboszczyk, ale... To prędzej ja się przekręcę niż on, jak tak będę strzelał. Jezu, słyszysz to? Ja pierdolę! No, słyszysz może ta, ale lepiej nie patrz, nie? O! Ja pierdolę, gościu. Ej, muszę uważać na te spadanie, bo... What the fuck, DP, DP, co to była za głowa, ty? Ej, mam 100 kewa mam, dobra. Pozdro. Kurwa, ty to widzisz? Lotto. Skąd on mi dał? Jezu, ile ja mam maców, jak mi się dobrze na to patrzy. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, na, na. Hello? Hello? I'm under the water. Please help me. Gdzie jesteś? Ze strefy może ktoś? A? Nie chcę tak stać, bo dostanę coś i się popłaczę. Jakiś strzał w sensie. Ło, kurwa. Gość skręcił kolana, robiąc to. Aha, mój komputer nie nadrabia nad moimi editami, nie? Dajcie mi kurwa kontrakt do Face. O! Następny poziom! Oj. Boję się go. Ja pierdolę, ty. Przecież ja muszę dać ze schara w głowę, zobaczyć, gdzie to bije. Ale chyba nie mam tyle umiejętności. Oni się tu zabili. Ja pierdolę, ty. What the fuck? Co teraz się robi? La, la. Zrzut.
Postraszę go trochę. Ja chcę tylko przejść, tak szczerze. Nie chcę się tu z tobą bić, tu nie ma strefy. Nie ufam jej. Ja sobie przejdę na górę. O! O kurwa! Co tu się odjebało? O! Nie chcę się z nim bić, on ogarnia. I tak go... Przecież ja prawie się wysadziłem, gdybym miał ammo. Ja nie mam... Nie wiem, nie przyzwyczaiłem się do braku leczenia, kurwa, w ekwipunku. Jebany sezon dla zjebów. Przecież to jest jakiś kurwa... Bij się, bij, bij. What the fuck? Bijcie się, bijcie się, ja was wysadzę tylko. Ok, uciekam. Tak to się kurwa robi, tak to robi ekipa. Co teraz? Jestem na strzała kurwa z karabinu, nie? Szczerze? Wierzę, że tak to się skończy, że będę odwrócony i dostanę po prostu kurwa strzałkę w plecy. Op, op, op. Co oni robią? O kurwa, zajebał go. No i dobra, no i ja teraz Widział mnie? Nie. Kurczak. Nie mów, że mnie widziałeś. Co się teraz robi? Strzeliłbym w niego RPG, nie? Tak dla zabawy. O kurwa, lag! O kurwa! O kurwa! Nie, nie, nie. O, żyję. Kurczak. Szczerze? Mógłbym zrobić mu trika. Czyli pójść z tamtej strony. Dać mu RPG i wrócić tutaj i on w szoku. On w szoku, bo nie będzie wiedział, z której strony ja jestem. Patrz co. Teraz ja robię tak. Zniszczę sobie drzewko. I pa, on teraz myśli, że ja wychylę stamtąd? On znikł. O kurwa ty! Kolaps. On nie wie, że ja jestem na strzała zemki.
Nie wiem, co to była za reakcja na granaty. Zabawa jest przednia, kurczaku. Walę ci. O ty kurwo ty. Kolejna noc, alon. Ja pierdolę, no. On nie ma maców. On nie ma maców. Test double pompy. Jest grany. O kurwa. Ej, co ja mam zrobić? Ja nigdy nie miałem takiej sytuacji z kurczakiem. Ła! Królewskie zwycięstwo! No. Jeśli odcinek wam się podobał, widzowie, to zachęcam do zostawienia łapki w górę. To był test double pompy. Pozdro!